W systemie.
Gdzie jest moja narzeczona?
Ale ta korona to jakoś niespecjalna.
Sponsorem programu był nadawca kanału Polsat Comedy Central Extra.
Ekstra Spazmina. Lek na uspokojenie.
Dzisiaj w Polsacie o dwudziestej piątej mega hit Bez litości. Rosyjscy gangsterzy i mroczne tajemnice, czyli idealne środowisko dla Denzela Washingtona. O dwudziestej drugiej czterdzieści pięć Bruce Willis w filmie Szklana pułapka dwa. Handlarze narkotyków jeszcze nie wiedzą, że popełnili błąd. Jutro o dwudziestej piątej Plan ucieczki. Sylvester Stallone i Arnold Schwarzenegger. Jedyny taki niezniszczalny duet w akcji.
Po prostu boimy się. Rękawiczek mamy po dwa, trzy opakowania, ale to jest na tydzień. Nie będziemy mieli nic.
Ten nadwyrężony już tak mocno system praktycznie trzeszczy w szwach. Jest na granicy wydolności.
Mimo lęku, mimo strachu, to jest los, który dotyka dziesiątek tysięcy medyków w tym kraju. Tam, gdzie trzeba być w tym momencie, są.
Wyślij S M S o treści pomoc pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden. Zebrane środki Fundacja Polsat przekaże na walkę z koronawirusem.
Pomogę ci założyć telewizję internetową, ciociu, żebyś mogła zobaczyć cały świat.
Babciu, pomogę ci zapłacić rachunki przez internet.
Mamo, zrobię ci zakupy. Nie możemy się spotykać, ale to mi nie przeszkadza dbać o ciebie. W końcu tyle ci zawdzięczam.
Dziękuję, kochanie, dziękuję.
Świeża jak po wyjściu spod prysznica. Z Discreet niewiarygodnie cienką i oddychającą wkładką. Uczucie świeżości przez cały dzień. Poczuj świeżość i nic więcej. Discreet.
Zdobywca trzech Oscarów i trzech Złotych Globów. Green Book. Oglądaj w internecie na i p l a kropka p l.
Bohaterze domu, zadbaj o swój dom i ogród z panelami ogrodzeniowymi trzy D w kolorze antracytowym. Już za trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt osiem za sztukę. Kupuj online i przez telefon z wygodnym odbiorem w domu lub sklepie. Leroy Merlin.
Nadchodzi nowe jutro, w którym chcemy czuć się bezpiecznie. Pragniemy być bliżej i zaczynamy jeszcze bardziej doceniać to, co posiadamy. Każdy z nas tworzy własny dom. Dziś w nim zostańmy dla lepszej przyszłości. Dzięki aplikacji mobilnej nadal jesteśmy blisko Was. Możecie zarządzać swoimi finansami nawet z ulubionego fotela, a sprawy urzędowe załatwicie w serwisie internetowym.
Zostań w domu. P K O Bank Polski. Dzień dobry.
Może coś jeszcze do picia?
No pewnie.
No to trzeba skoczyć, bo zabrakło.
Wszystko, czego zabrakło, jest w Żabce. Soki i nektary Hortex po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch sztuk. I chipsy Lay's karbowane i Strong po cztery czterdzieści dziewięć przy zakupie dwóch sztuk. Żabka. Mały, wielki sklep.
Pracujemy nad tym, byś miała dużo do odkrywania. Już wkrótce przekonasz się, co stoi za zmianami w Rossmannie.
Dla osób zmęczonych, dla wegetarian i seniorów. Witaminy B dwanaście od Olimp Labs. Wybierz Olimp B dwanaście Forte z dodatkowymi składnikami lub Olimp B dwanaście Max z maksymalną dawką. Jeśli witamina B dwanaście, to tylko od Olimp Labs.
Tyle tych z witaminą D. A kto mi da gwarancję, że to działa?
Olimp Labs.
Kto?
Producent Goldwit D trzy plus K dwa gwarantuje zwrot pieniędzy, jeżeli Goldwit D trzy plus K dwa nie podniesie poziomu witaminy D we krwi.
O, i to jest gwarancja.
Goldwit D trzy plus K dwa. Słoneczna witamina od Olimp Labs. Gwarancja działania albo zwrot pieniędzy.
Z darmową apką Vinted mogę znaleźć tysiące używanych ubrań w każdym stylu.
Dzięki Vinted nie muszę czekać na przeceny. Kupuję to, czego szukam w świetnej cenie przez cały rok.
A sprzedając na Vinted mogę dać drugie życie ubraniom, które kiedyś uwielbiałam.
Pobierz Vinted i kupuj niepowtarzalne przedmioty od tysięcy użytkowników w całej Polsce.
A co najlepsze, płacenie przez apkę jest całkowicie bezpieczne. Twoje pieniądze są chronione, a ty możesz kupować ze spokojną głową. Sprawdź to. Pobierz darmową aplikację Vinted.
Coś w twoim stylu? Kup to na Vinted.
Czy jest rano lepsza kawa? Dla mnie nie. Czy ja mógłbym innej nalać? Nie, nie, nie. Kup dowolną kawę Ford, weź udział w loterii i wygrywaj kasę od Forta. Sprawdź szczegóły na loteria ford kropka p l.
Nieważne, czy jesteś na mieście, w biurze czy w domu. Oglądaj Polsat News wszędzie, na wszystkich urządzeniach. Bądź na bieżąco. Pobierz aplikację Polsat News. Dla klientów Plusa darmowy transfer danych podczas korzystania z aplikacji.
Najpierw jest pierwszy krok, potem patrzysz, jak rośnie. Ciesz się gęstym trawnikiem. Wybierz trawę samozagęszczającą Substral, która rozrasta się przez kłącza. Skup się na tym, co ważne. Trawa sobie poradzi. Substral. Gęsty trawnik na lata.
Mamo!
Oglądamy!
Właśnie no.
Ja wam zaraz dam oglądanie.
Zobacz wielokrotnie nagrodzony film Narodziny Gwiazdy. Poznaj sekret z serialu Runaways i zaproś swoje dziecko na przygodę z Psim Patrolem. Oglądaj tak, jak ci wygodnie. Do wyboru telewizja satelitarna, kablowa I P T V lub internetowa z dekoderem. Na start trzy miesiące bez opłat. Dowiedz się więcej na w w w lub na infolinii Cyfrowy Polsat.
Co jest potrzebne, żeby załatwić sprawę urzędową?
No, co?
Kapcie. Przyda się też kubek kawy i komputer.
Ale urząd jest tam.
Tak, proszę pani, ale dzisiaj urząd jest też tu. Sprawy urzędowe przez internet? E-Polak potrafi. Sprawdź na gov kropka p l.
Dzisiaj w Polsacie o dwudziestej piątej mega hit Bez litości. Rosyjscy gangsterzy i mroczne tajemnice, czyli idealne środowisko dla Denzela Washingtona. O dwudziestej drugiej czterdzieści pięć Bruce Willis w filmie Szklana pułapka dwa. Handlarze narkotyków jeszcze nie wiedzą, że popełnili błąd. Jutro o dwudziestej piątej plan ucieczki. Sylvester Stallone i Arnold Schwarzenegger. Jedyny taki niezniszczalny duet w akcji.
Dla wszystkich, którzy nie mogą pozostać w domu. Mamy tanie tankowanie na stacjach Orlen. Możecie na nas liczyć w każdej sytuacji.
Orlen, tanie tankowanie.
W I P L A.
Ktokolwiek zabił Agnieszkę, nie chodziło mu ani o pieniądze, ani o kosztowności.
Jesteśmy z policji.
Znowu coś narozrabiał.
Serial Sprawiedliwi Wydział Kryminalny. Nowy sezon. Oglądaj w internecie na i p l a kropka p l.
Nie lubisz ubezpieczać swojego samochodu, prawda? Za każdym razem masz poczucie, że kosztuje cię to trochę za dużo. Ale jest na to nowy sposób. Porównywarka ubezpieczeń. Rankomat kropka p l.
Wypełnij formularz i zobacz porównanie cen kilkunastu firm, w tym Link cztery, A X A Direct, Aviva czy Generali.
Niektórzy znajdują ubezpieczenie tańsze o połowę. O połowę. Sprawdź.
Rankomat kropka p l. Porównuj ubezpieczenia, kredyty, pożyczki oraz oferty G S M.
Dla osób zmęczonych, dla wegetarian i seniorów. Witaminy B dwanaście od Olimp Labs. Wybierz Olimp B dwanaście Forte z dodatkowymi składnikami lub Olimp B dwanaście Max z maksymalną dawką. Jeśli witamina B dwanaście, to tylko od Olimp Labs.
W moich snach
Pomogę ci założyć telewizję internetową, ciociu, żebyś mogła zobaczyć cały świat.
Babciu, pomogę ci zapłacić rachunki przez internet.
Mamo, zrobię ci zakupy. Nie możemy się spotykać, ale to mi nie przeszkadza dbać o ciebie. W końcu tyle ci zawdzięczam.
Dziękuję, kochanie, dziękuję.
Sponsorem programu jest właściciel portalu pożyczkowego vivus kropka p l.
Ekstra Spazmina. Lek na uspokojenie.
Sponsorem programu był właściciel portalu pożyczkowego vivus kropka p l.
Ekstra Spazmina. Lek na uspokojenie.
Świat będzie twój, córeczko. Już tata się tym zajmie.
Gratuluję Państwu wspaniałej decyzji.
Musimy pomyśleć o ochronie dla pani. To jest handel żywym towarem. To są naprawdę ogromne pieniądze.
Chciałem cię przeprosić.
Byłam kelnerką, to mogę być i sprzątaczką.
Nigdy więcej nikt nie zrobi tobie krzywdy.
Zawsze warto. W środę o dwudziestej pierwszej pięć.
Sponsorem programu jest firma Ziaja, producent serii Jeju do młodej skóry.
Jeżeli najważniejsze jest poczuć smak wiosennego wypoczynku z rodziną, kup na Allegro grill gazowy Landman cztery plus jeden z rusztem żeliwnym za jedyne siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na raty zero. R R S O zero procent. Znajdź to, co najważniejsze teraz. Allegro.
Tutaj możemy podziwiać najsłynniejsze prace artysty z okresu późnego rokoko. Natomiast w tej sali znajduje się nasz najcenniejszy eksponat.
Uwolnij wyobraźnię! A ty co ułożysz z Cheetos?
Jedz mniej, ale smaczniej. Roleski proponuje, a ja się podpisuję. W kuchni kieruj się smakiem i ciekawością. Ja wybieram Roleski. Ty też spróbuj. Roleski zmienia punkt jedzenia. Zamiast czekać na radość, pozwól szczęściu chodzić parami. Zaskakuj innych albo daj się zaskoczyć.
Wybierz wygodę. Wybierz to, na co masz ochotę. Przygotuj się na swoją chwilę i na nowo daj się ponieść lekkości. Zawsze w Twoim stylu, z bezpieczną dostawą i rabatami do czterdziestu procent. E obuwie kropka p l.
Jeśli potrzebujesz niezawodnych urządzeń ogrodowych, wybierz dealera Stihl. Znajdziesz tu urządzenia do pielęgnacji ogródków przydomowych i dużych ogrodów. Teraz cały asortyment na raty R R S O zero procent. Kosiarka Stihl już za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Kosa spalinowa już za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt w dziesięciu ratach zero procent. A robot koszący Aimo już za sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć w dwudziestu ratach zero procent. Teraz kupuj także online. Szczegóły na w w w kropka stihl kropka p l.
W Ipla.
Wysoki sądzie, to był wypadek.
Nowy sezon.
Przestańcie wreszcie ze sobą walczyć. Jesteśmy rodziną.
Kocham cię.
Zawsze warto. Wszystkie odcinki oglądaj w internecie na i p l a kropka p l.
Sponsorem programu jest producent nawozu do trawników Florowit w mikrogranulach.
Sponsorem programu jest właściciel marki Plus, dostawca abonamentu ze światowym serwisem muzycznym Tidal.
Gold Omega D trzy plus K dwa. Na odporność od Olimp Labs.
Sponsorem programu był producent nawozu do trawników Florowit w mikrogranulach.
Sponsorem programu był właściciel marki Plus, dostawca abonamentu ze światowym serwisem muzycznym Tidal.
Gold Omega D trzy plus K dwa. Na odporność od Olimp Labs.
Bohaterze domu, stwórz swój wymarzony balkon z zestawem Rosario już za trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych lub wymarzony taras z zestawem mebli Bari już za tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kupuj online i przez telefon z wygodnym odbiorem w domu lub sklepie. Leroy Merlin.
Przeciw nadkwaśności, refluksowi i trudnościom w trawieniu. Neobianacid. Dzięki swojemu roślinnemu i mineralnemu kompleksowi molekularnemu powstrzymuje pieczenie i łagodzi refluks. Neobianacid. Zna i troszczy się o Twój żołądek. Od Aboka.
Nowa tytanowa farba Dulux EasyCare Plus. Odporna na plamy i przetarcia.
W Ipla są namiętne, szalone, czułe i pełne miłości. Nowy sezon serialu Przyjaciółki. Wszystkie odcinki oglądaj w internecie na ipla kropka p l.
Dla osób zmęczonych, dla wegetarian i seniorów. Witaminy B dwanaście od Olimp Labs. Wybierz Olimp B dwanaście Forte z dodatkowymi składnikami lub Olimp B dwanaście Max z maksymalną dawką. Jeśli witamina B dwanaście, to tylko od Olimp Labs.
Odkryłem coś od Knoppersa. Wygląda jak baton, smakuje jak baton, z karmelem, orzechami laskowymi i czekoladą, ale inny, w stylu Knoppersa. A ten styl wygląda tak. Knoppers baton orzechowy. Pierwszy baton w stylu Knoppersa.
To nasz dom, miejsce, w którym żyjemy, miejsce, o które przestaliśmy dbać. Wśród pięćdziesięciu miast z najbardziej zanieczyszczonym powietrzem w Europie aż trzydzieści sześć znajduje się w Polsce.
Tylko w naszym kraju rocznie produkujemy milion ton plastikowych opakowań.
Nie tylko przemysł zatruwa powietrze, ale też my sami, ogrzewając nasze domy.
Jesteśmy na progu katastrofy ekologicznej.
Dlatego mówię, mam dość.
Mam dość dymu, smogu i chorób, które wywołują.
Nie chcę się bać o moje zdrowie i zdrowie mojej rodziny.
Mam dość plastiku, który zanieczyszcza nasze rzeki i jeziora.
Mamy ostatnią szansę, żeby to zmienić, ale musimy zacząć od siebie.
Dlatego segreguję śmieci, co wcale nie jest trudne.
Zamiast kupować plastikowe jednorazówki, zabieram do sklepu torbę, której można użyć wiele razy.
Powinniśmy myśleć o ekologicznych źródłach energii, takich jak woda, wiatr i słońce.
Kiedyś kupowałam masę ubrań, ale nie miałam pojęcia, jaki to ma wpływ na środowisko. Teraz robię to znacznie rzadziej, a te, których już nie noszę, sprzedaję lub poddaję innym, żeby dać im drugie życie.
Nawet najdrobniejsze działania w codziennym życiu, takie jak segregacja śmieci, eliminacja plastiku czy oszczędzanie wody, mogą przynieść olbrzymie zmiany. To my jesteśmy odpowiedzialni za kondycję naszej planety. Zaopiekujmy się nią wspólnie.
Chcesz coś zmienić i mieć wpływ na miejsce, w którym żyjemy? Ja tak. Dlatego przystąpiłem do stowarzyszenia Program Czysta Polska. Ty też możesz to zrobić. To takie proste i nic cię nie kosztuje. Wejdź na stronę w w w kropka program czysta polska kropka p l i dowiedz się więcej. Każdego dnia razem dbajmy o nasze środowisko.